Nie wszystko, co widzisz, jest prawdziwe. Czasem to, co wygląda jak koniec, jest początkiem, a to, co boli, może być drogą do spełnienia. Prawda o Twoim przeznaczeniu miłosnym nie zawsze przychodzi w świetle, czasem ukrywa się w cieniu. Kiedy życie odwraca się tyłem, wszechświat może właśnie ustawiać cię twarzą do tego, co najważniejsze. Zanim coś się objawi, musi się przemienić. I właśnie teraz to się dzieje. Cicho, głęboko, niezauważalnie dla oka. Zamknij oczy i zapytaj, czy to, co widzę, naprawdę odzwierciedla moje serce? Bo jeśli nie, to ta wiadomość jest dla ciebie. I przyszła w idealnym momencie, kochana duszko. Nie jesteś tu przez przypadek. Jesteś prowadzona. I w tej chwili całe niebo szepcze do twojego serca słowa, które mogą wszystko zmienić. A jeśli chcesz więcej takich przekazów, jeśli twoje serce czuje się tu jak w domu, zapraszam cię do naszego kręgu na Telegramie. Link znajdziesz w opisie tego wideo. Zacznijmy od początku. Nie tego, co pamiętasz, ale tego, co twoja dusza wiedziała od zawsze. Bo twoje przeznaczenie miłosne zapisane jest głębiej, niż się wydaje. To nie historia o przypadkach. To historia o tym, jak miłość szukała drogi do ciebie przez wszystkie przeciwności, przez każdą noc bez odpowiedzi. Były momenty, w których myślałaś, że coś poszło nie tak, ale anioły widzą inaczej. Widzą, że wszystko układa się precyzyjnie według planu twojej duszy. Może właśnie wtedy, gdy on odszedł, zrobił miejsce dla tego, kto naprawdę ma zostać. Może to, co wyglądało jak porażka, było największym błogosławieństwem. Bo twoje serce wołało nie o kogoś, kto cię wypełni, ale o miłość, która będzie odbiciem twojej pełni. I choć może wydawać się, że miłość się od ciebie oddaliła, ona tylko krąży wokół, czekając, aż przestaniesz się zadowalać tym, co nie jest twoje. Nie musisz znać drogi, by dojść do celu. Wystarczy, że przestaniesz iść wbrew sobie i wtedy wszystko się zmieni. Anioły pokazują mi obraz ciebie stojącej nad przepaścią wyboru. Jedna droga to powtórka, druga to wolność. Jedna droga to strach, druga to prawda. Nie wybieraj z lęku przed samotnością, bo samotność z kimś, kto cię nie czuje, boli bardziej niż cisza z samą sobą. Jesteś stworzona do czegoś więcej. Do miłości, która sięga głębiej niż ciało, słowa, obietnice.
Do miłości, która rozpoznaje cię, zanim jeszcze się przedstawisz. I ten ktoś, on już czuje twoją obecność. Może jeszcze cię nie widzi, ale dusze rozmawiają wcześniej niż oczy. Nie musisz gonić, bo to, co jest twoje, nie przejdzie obok. Ale zanim przyjdzie, musisz nauczyć się siebie. Nie możesz kochać naprawdę, jeśli ciągle próbujesz się zmieścić w wersji siebie, która jest bezpieczna, ale nieprawdziwa. Twoje światło może być zbyt jasne dla tych, którzy nie chcą widzieć, ale ono nie jest zbyt jasne dla tego, kto przychodzi z prawdziwej miłości. On nie będzie chciał cię zmieniać. On usiądzie przy tobie i powie: jesteś dokładnie taka, na jaką czekałem. Ale najpierw ty musisz to powiedzieć sobie. Musisz wybrać siebie, nie jako opcję, ale jako centrum. To przeznaczenie nie przyjdzie, dopóki nie przestaniesz wątpić w swoją wartość. Nie wszystko jest, jak się wydaje. I to, co wygląda jak pustka, może być ciszą przed największym objawieniem, bo anioły nie pracują szybko, one pracują dokładnie. I dlatego to trwało. Ale już nie musisz czekać w ciemności. Teraz światło zaczyna sączyć się przez szczeliny. I w końcu widzisz, wszystko miało sens. Każda łza podlewała grunt pod coś, co nie zniknie z wiatrem. To nie bajka. To plan, który pisałaś, zanim się urodziłaś. A teraz nadszedł czas, byś go przeczytała na głos. Miłość nie będzie hałaśliwa. Będzie pewna, stabilna, głęboka. I sprawi, że poczujesz się jak w domu. Nie dlatego, że jesteś potrzebna, ale dlatego, że jesteś kochana. Nie wybieraj z braku. Wybieraj z pełni. Z wiedzy, że już jesteś całością, a wszystko, co przychodzi, tylko to odbija. Twoje przeznaczenie to nie historia z przeszłości. To wezwanie z przyszłości. I ono właśnie teraz mówi twoim imieniem. Nie poddawaj się, kochana, bo teraz wszystko zaczyna się układać. Nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz, twoja dusza już to czuje. Zostań ze mną aż do końca tej wiadomości. Bo kolejne słowa, które usłyszysz, mogą być kluczem do drzwi, które czekają, by się otworzyć. To, co najważniejsze, przychodzi, gdy przestajesz udawać, że nie czekasz. Gdy mówisz, jestem gotowa.
I teraz, właśnie teraz, jesteś. Czasem dusza wie wcześniej niż ty. Zanim coś się pojawi w twoim życiu, już drga w twoim wnętrzu, jak echo tego, co nadchodzi. I to echo właśnie się nasila. Nie jesteś już tą samą kobietą, którą byłaś wczoraj. Przeszłaś przez ogień, przez milczenie, przez zwątpienie i coś w tobie teraz świeci jaśniej, on też się zmienia. Choć nie widzisz, jest prowadzony. Anioły szepczą mu twoje imię między snami. Przygotowują go na spotkanie z tobą. Nie próbuj się dopasować. Prawdziwe połączenie nie potrzebuje kompromisów z prawdą. Ono zaczyna się wtedy, gdy jesteś całkowicie sobą. Masz w sobie dar, który rozpoznaje tylko serce. Dlatego nie wszyscy potrafili cię kochać. Ale to nie znaczy, że nie jesteś do kochania. Twój czas nie był stracony. Każde nieudane my przygotowywało cię na to jedno, które przetrwa wszystko. Nie bój się własnej siły. Nie ukrywaj głębi, bo ten, kto ma cię kochać, pokocha cię właśnie za to, czego inni nie rozumieli. Nie uciekaj od tęsknoty, ona jest językiem duszy. To przez nią wszechświat mówi ci: to, czego pragniesz, też pragnie ciebie. Kiedy miłość jest przeznaczeniem, nie musisz jej gonić. Wystarczy być gotową. I ty właśnie jesteś gotowa. Nie porównuj swojej drogi do innych. Twoja jest święta, unikalna, uświęcona przez każde wybory, które wymagały odwagi. Ciszy twojego wnętrza zapisano wszystko. Każdy ruch serca, każde pragnienie, każde tak, które czeka, by zostać wypowiedziane. On nie przyjdzie, by cię naprawić. Przychodzi, bo ty już jesteś kompletna. I to spotkanie będzie świętem, nie ratunkiem. Zobaczysz, jak twoja energia się zmienia. Nie dlatego, że ktoś ją rozpoznał, ale dlatego, że sama wreszcie ją przyjęłaś. Nie tłumacząc się, nie umniejszając, nie czekając na pozwolenie, po prostu jesteś. I to wystarczy. Ten związek, który nadchodzi, nie będzie kopią przeszłości. Będzie odpowiedzią na modlitwy, których już nie pamiętasz, że wypowiedziałaś. On będzie wiedział, że miłość to nie obietnice, ale obecność. Nie słowa, ale obecność w trudnych chwilach. To nie będzie relacja, w której musisz się starać o uwagę, bo prawdziwa miłość nie potrzebuje udowadniania. Ona po prostu jest.
Z każdym dniem, który wybierasz siebie, przybliżasz się do tego, który też wybrał siebie. I dzięki temu może wybrać ciebie z pełnią serca. Nie rezygnuj z marzenia, tylko dlatego, że trwało to dłużej niż sądziłaś. Czas działa na twoją korzyść, kiedy pozwalasz działać miłości. Prawda o twoim przeznaczeniu miłosnym nie brzmi głośno. Ona szeptem przypomina ci, że nie jesteś sama. Nigdy nie byłaś. Twoje serce nawet z bliznami wciąż bije dla miłości. I niech tak bije, bo każda jego rana przekształciła się w światło. Nie wierz w zakończenia. Wierz w początek, który ma moc przekształcić całe twoje życie w dom. Nie uciekaj, gdy coś cię poruszy. To właśnie w tym drżeniu zaczyna się objawienie. To właśnie tam czeka twoja droga. Prawdziwa relacja nie będzie ucieczką od życia. Będzie spotkaniem, które sprawi, że zechcesz żyć głębiej, mocniej, prawdziwiej. Twój głos ma znaczenie. Twoje pragnienie nie jest za duże, a twoje serce nie pragnie za wiele. Ono pragnie dokładnie tyle, ile zostało mu obiecane. To, co ma być twoje, nie ominie cię. Choćby miało przejść przez tysiące przeszkód. Ono i tak cię znajdzie. Twoje imię jest zapisane w sercu tego, który też szuka. I kiedy się spotkacie, oboje poczujecie, że to nie przypadek. Zacznij przygotowywać przestrzeń. W sobie, w życiu, w sercu. Bo to, co się zbliża, potrzebuje miejsca, by rozkwitnąć. Nie bój się już czekać, bo to już nie jest czekanie. To jest dojrzewanie do miłości, która nie zawiedzie. Kiedy najmniej się tego spodziewasz, życie szeptnie, to teraz. I wszystko, co było trudne, stanie się tłem dla największego daru. Miłość, która ma przyjść, nie zapuka gwałtownie. Ona wejdzie lekko jak poranny promień słońca. Przez uchylone drzwi twojego serca. Cicho, pewnie, prawdziwie. To spotkanie nie będzie wymagało masek. Będzie oddychaniem w jednym rytmie bez przymusu, bez gry. Jakbyście oboje wrócili do miejsca, które znacie od zawsze. Nie musisz już wybierać między sercem a rozsądkiem, bo prawdziwe przeznaczenie jednoczy je w jedno i przestaje być wyborem, staje się jasnością.
Zaufaj drodze, nawet jeśli teraz wydaje się pusta. W rzeczywistości to przestrzeń dla czegoś wielkiego, co musi mieć dość miejsca, by się zakorzenić. On nie przyjdzie, by cię kompletować. Przychodzi, bo jesteś cała. I z tej pełni stworzycie coś, co będzie nie do złamania. Ten związek, który już idzie w twoją stronę, nie będzie powieleniem starego bólu. Będzie ukojeniem, jakiego dotąd nie znałaś. Zostaw przeszłość. Nie dlatego, że była zła, ale dlatego, że to, co przed tobą, ma w sobie więcej światła niż kiedykolwiek widziałaś. To nie będzie relacja oparta na potrzebie. To będzie przestrzeń, w której miłość oddycha wolnością, a bliskość nie wiąże, lecz wzmacnia. Twoje serce to świątynia. Nie każdy może do niej wejść, ale ten, kto przyjdzie z czystą intencją, zostanie i uczyni z niej dom. Nie potrzebujesz nikogo, kto cię zrozumie, jeśli najpierw nie zrozumiesz siebie. A właśnie teraz zbliżasz się do tej największej prawdy o sobie. Ten moment, w którym jesteś, to nie stagnacja. To cisza przed przebudzeniem. I gdy przyjdzie fala, już nie będziesz tą samą kobietą. Przyszłość nie czeka gdzieś daleko. Ona rodzi się z twojego teraz. I każde twoje dziś to krok ku tej miłości, która już oddycha tym samym powietrzem. Zasługujesz na relację, w której nie będziesz musiała się zmniejszać, by ktoś inny mógł błyszczeć. Zasługujesz na bycie sobą w całości. Nie zatrzymuj się teraz, bo jesteś o włos od otwarcia drzwi, które tyle razy widziałaś w snach, ale bałaś się do nich zapukać i właśnie teraz, kiedy słyszysz te słowa, wszechświat uśmiecha się do ciebie, bo wie, że już rozpoznałaś swój czas. To wszystko zaczyna się dziać. A teraz oddychaj głęboko i pozwól, by ta prawda przeniknęła cię całkowicie. Twoje przeznaczenie miłosne nie jest snem ani przypadkiem. To obietnica, która dojrzewała razem z tobą. Każdy krok, każda łza, każda tęsknota prowadziły cię do tego miejsca, w którym już nie musisz nic udowadniać. Wystarczy, że jesteś. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, jeśli poczułaś, że mówiła właśnie do ciebie, potwierdź jej odbiór, wpisując w komentarzu numer 1111. To znak dla aniołów, że jesteś gotowa. Zachęcam cię z całego serca. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnego z kolejnych przekazów, które będą przygotowane dokładnie dla ciebie.
I pamiętaj, nasza anielska przestrzeń w Telegramie jest otwarta. Dołącz do niej, jeśli pragniesz codziennie otrzymywać wiadomości pełne światła, wsparcia i duchowego prowadzenia. Link znajdziesz w opisie tego wideo. Nie zapominaj, to co ma przyjść, przyjdzie. Ale Twoja obecność, Twoja wiara i Twoje zaufanie otwierają temu drogę. Dziękuję Ci za to wspólne spotkanie. Dziękuję, że słuchasz. Dziękuję, że jesteś. Jesteś błogosławieństwem dla tego świata. Niech światło zawsze prowadzi Cię tam, gdzie Twoja dusza odnajduje pokój, a Twoje serce tam, gdzie miłość czeka z otwartymi ramionami. Bądź gotowa, bądź spokojna, bądź sobą, bo właśnie teraz wszystko zaczyna się układać dokładnie tak, jak miało być. I to dopiero początek.